Szefska pasja. Dla szefów z pasją i liderów, którzy chcą mieć wpływ. Podcast o zarządzaniu, rozwoju i relacjach w biznesie. Zaprasza Tamara Bieńkowska.
To już trzynasty odcinek pierwszego sezonu, bo trwają prace nad drugim sezonem. Nie jestem przesądna. Nie cierpię na triskaideka, fobię. Nie mam lęku przed trzynastką. Jestem racjonalna, no może nie do końca. Ale nie wierzę, że trzynastka przynosi pecha. Chociaż na wszelki wypadek nagrywam ten odcinek w czwartek, po trzynastym, który w tym miesiącu był w miniony piątek. Wierzę za to, że przesądy bardzo utrudniają życie. A ponieważ życie ma charakter przemijalny, szkoda życia na lęki i fobie, które mogą skutecznie utrudnić nasze codzienne funkcjonowanie. Witajcie. Dziś o tym, że strach się bać i że lepiej sobie z nim radzić, niż nie radzić sobie w życiu zawodowym, prywatnym zresztą też. Czyli że stres spowodowany pracą, budowaniem relacji, to nie jest potwór z Loch Ness. Istnieje naprawdę i można, a nawet trzeba sobie z nim poradzić. By lepiej radzić sobie w życiu, zwłaszcza zawodowym, warto sprawdzić, jak do siebie mówimy, jak ze sobą rozmawiamy, co o sobie myślimy i w konsekwencji jak się traktujemy. W końcu robimy to bezustannie przez całe życie do końca. Gdyby cię spytano, jakie są twoje relacje z pracownikami, pewnie umiałbyś na to pytanie odpowiedzieć bez dłuższego namysłu. W końcu czytasz różne książki o tym, jak lepiej się dogadywać. W firmie szkolisz się, uczestniczysz w warsztatach z komunikacji. Jest jednak relacja, której, jak mi się wydaje, przyglądamy się nie dość często. Akurat ta, która jest najtrwalsza ze wszystkich i najmocniej kształtuje wszystkie inne. To relacja z sobą samym. Chociaż nieustannie robimy sobie selfie, często nie wiemy, kto tak naprawdę z nich na nas spogląda. Jeśli mielibyśmy postawić przed sobą takie zadanie, żeby się dobrze dogadać z samym sobą, to od czego moglibyśmy zacząć?
Rekomenduję. Sprawdź, jak się do siebie odnosisz w myślach, jakim szefem jesteś w swoim przekonaniu. Wiadomo, że żeby się dogadać, trzeba w ogóle pogadać. A co do rozmów z innymi, w końcu wiemy, pamiętamy, czy je odbywamy, czy nie. Wspominamy, kiedy była taka ostatnia rozmowa i jak nam poszła. Ale rozmowa z sobą, chociaż w formie myśli odbywa się bezustannie, jakby wydarzała się poza naszą świadomością. Nie mamy kontroli często nad jej jakością, a jeśli już, to ta jakość jest niska. Ślady są dużo mniej zauważalne niż w tej rozmowie zewnętrznej. Przykład? Bardzo proszę. Jeśli na przykład podszedłbyś do kolegi, który pracuje przy biurku obok i powiedział mu: ty idioto, no to miałoby to oczywiste swoje konsekwencje i z wielu powodów najprawdopodobniej nigdy tego nie zrobisz. Jeśli natomiast powiesz do siebie w myśli: Boże, ale ze mnie idiota, prawdopodobnie nawet tego nie zauważysz. A takie zdanie rzucone do siebie samego, do siebie samej w przelocie w firmie zostawia w nas ślady, które potem przemnożone przez dni, miesiące, lata bycia nieuchronnie we własnym towarzystwie składają się potem na to, co sami o sobie myślimy i w konsekwencji jak siebie traktujemy. Od czego więc można zacząć proces dogadywania się ze sobą? Może od sprawdzenia, jak się do siebie odnosimy w myślach. Czy często się ochrzaniamy? Czy często się strofujemy? Jaka pojawia się myśl, kiedy poczuję smutek, zmęczenie, złość? Czy robię sama dla siebie miejsce? Szkoda prądu, powiedział ostatnio mój klient, opisując bezsensowną rozmowę z kimś, kto go w ogóle nie słuchał. Jakoś mnie uderzyło to, co powiedział, to wyrażenie, ta metafora. Rzeczywiście wszystko, co robimy, jest pewnym kosztem. Jest wydatkowaniem zasobów energii, a te zasoby przecież są wyczerpywalne. Kiedy prowadzę spotkanie, rozmawiam z klientem, kiedy siedzę na zebraniu, zawsze wydatkuję energię. Podobnie masz ty, masz tak samo. W różnym stopniu. Bo te spotkania, sesje mogą być bardziej albo mniej udane. No, spotkanie z fajnym, serdecznym pracownikiem nie zużyje tyle prądu, ile spotkanie z kimś, kto przez półtorej godziny siedział naprzeciwko i wygłaszał do nas pretensje. I skarżył się na nas, na cały świat. Zebranie, które było ciekawą wymianą myśli, jest mniej energochłonne niż takie, na którym katowano nas wykresami na slajdach.
Są rzeczy, które odbierają nam dużo energii. Są takie, które kosztują nas niewiele. I są też takie, które nam tej energii dodają. A jaki to ma związek z dogadywaniem się z sobą? Ano taki, że warto dbać o swój bilans energetyczny. Sprawdzać, ile prądu zużywają rzeczy, które decydujemy się robić. Warto sprawdzać, czego nam trzeba. Często mówimy ludziom, których kochamy lub choćby lubimy, kończąc z nimi rozmowę, dbaj o siebie. Może warto to powiedzieć sobie samemu, sobie samej? Jest taka książka, na podstawie której powstał scenariusz filmu Jedz, módl się i kochaj. Autorka, kiedyś już o niej wspominałam, Elizabeth Gilbert, opisuje moment, w którym jej bohaterka po rozstaniu ze swoim mężem wyrusza w podróż, znajduje się w Rzymie, tam zaczyna zadawać sobie proste pytania. Co w tej chwili sprawiłoby mi największą przyjemność? Pyta siebie. Proste pytanie. Proste są na nie też odpowiedzi, <laughs> zwłaszcza że w Rzymie. No co? Spacer, kawa, pizza. A co tobie sprawia przyjemność? Wiesz? Nie wiesz? Może się chociaż domyślisz. Czasami jesteśmy tak zajęci dogadywaniem się z innymi, na przykład pracownikami, zaspokajaniem ich potrzeb albo, <laughs> nie mniej często, ustawianiem się na pasach wyścigowych i startowaniem w różnych zawodach, w których zwycięstwo niekoniecznie przyczynia się do naszego szczęścia, że nie zatrzymujemy się, żeby sprawdzić, co nam jest miłe, w czym mamy upodobanie. Co u ciebie? Pytamy ludzi w firmie. Co w domu? Pytamy pracownika. A czy wiemy, co u nas? Poza tym, że wszystko dobrze. Dogadywanie się ze sobą to przyjrzenie się sobie. Można to robić w wersji full wypas, w gabinecie terapeutycznym czy na sesjach coachingowych, czyli de facto płacić zawodowcom, takim jak ja, żeby ułatwiali nam to przyglądanie się sobie i pomagali prowadzić wewnętrzną rozmowę. Skoro tak, zapraszam do usług, jestem do dyspozycji. Jeśli komuś z jakiegokolwiek powodu nie po drodze z terapią czy coachingiem, można wypracować bardziej chałupniczą, mniej uroczystą, ale może przez to bardziej codzienną wersję. Spokojne, codzienne, życzliwe pytanie kierowane ku sobie, do siebie. Pytania o to, jak się czuję, czego mi potrzeba, na co mam ochotę, a co mi nie służy. Dlaczego na przykład zaczyna mnie boleć brzuch zawsze, kiedy kończę rozmowę z podobno życzliwą mi koleżanką? No i jak się czuję, kiedy w poniedziałek rano otwieram oczy i już wiem, że muszę iść do pracy.
Ten krok w dogadywaniu się ze sobą to ogromny krok, życzliwe spojrzenie, bez korygowania, osądzania, wychowywania siebie na kogoś innego niż jesteś sam, sama. Kiedy tak zaczniemy się sobie przyglądać, w końcu łatwo możemy odkryć, że odpowiedzi na pytania o nasze uczucia, potrzeby, zachcianki bywają sprzeczne często, niejednoznaczne. Czasami zupełnie tak, jakbyśmy kierowali się odpowiedziami pochodzącymi od różnych osób. Wiedzieli o tym zmyślni twórcy tak zwanego uciekającego budzika, który nie tylko wydaje z siebie dźwięki, ale też przed nami ucieka po całym pokoju. Osoba, która wieczorem nastawia budzik, ma świadomość tego, że jutro czekają ją ważne powinności, które wynikają z jej grafiku. I osoba, która podnosi niechętnie powiekę o szóstej trzydzieści, to wbrew pozorom nie jest ten sam człowiek. A nawet jeśli, to inne powodują nim motywy.
Szefska pasja.
Wielokrotnie stajemy na rozdrożu między powinnością a przyjemnością. Toczymy wojnę, którą można by określić, idąc za tytułem szesnastowiecznego obrazu Petera Bruegla, wojną postu z karnawałem. Mamy w sobie różne potrzeby, różne motywy, różne warstwy naszej osobowości. Składamy się z różnych taśm, różnych głosów, także takich, które zostały przez nas uwewnętrznione. To znaczy zaprosiliśmy kogoś do środka, chociaż kiedyś, kiedy byliśmy młodsi albo całkiem mali, były to głosy pochodzące od osób usytuowanych na zewnątrz. Jest w nas, tak twierdził Freud, struktura zwana przez niego superego, którą można by w uproszczeniu sprowadzić do głosu rodziców czy opiekunów, ale też społeczeństwa, kultury, tego co odczytaliśmy jako wymogi i co sami sobie już jako dorośli ludzie zaczęliśmy nakazywać, czego od siebie oczekujemy i za co oceniamy się źle, kiedy nie dotrzymujemy słowa. Musisz to dzisiaj skończyć, mówi ci w głowie głos, kiedy o siódmej wieczorem padasz na nos nad nudnym raportem. Nie wypada. Kardzi ten sam głos, kiedy ziewasz na zebraniu. Łokcie ze stołu, nóżki razem, panie przodem, mężczyźni nie płaczą. <laughs> To jest właśnie głos superego, który pomaga nam nie sięgnąć po trzynaste ciasteczko, kiedy gapi się ono na nas prowokacyjnie z taśmy na, w kuchni firmowej i nie wymięknąć na siłowni. Pozwala też przebiec dodatkowy kilometr w lesie. Pomaga też odnajdować w sobie siłę w dużo bardziej dramatycznych okolicznościach, kiedy na przykład z miłości, ale też w poczuciu moralnego obowiązku potrzebujemy zaopiekować się obłożnie chorym bliskim, czy kiedy narażając własne życie próbujemy uratować cudze życie. Trzeba i nie ma na to bata.
Jeśli ten głos jest w równowadze z innymi głosami w naszej głowie, jest bezwzględnie potrzebny. Jeśli jednak staje się najgłośniejszym, dominującym głosem, nasz wewnętrzny świat będzie przypominał wojsko, a my będziemy jak karni żołnierze stać na baczność, maszerować grzecznie, wykonywać pompki, w efekcie stając się swoim wrogiem. Głos rodzica, który zawiera reguły moralne, nakazy dotyczące odpowiedniego zachowania, polecenia, przekonania na temat świata, taki głos bywa rodzicem krytycznym, który ironizuje, zabrania, nakazuje, wypowiada ogólnikowe, raniące i niesłuszne sądy. Czasami bywa też wspierający, ale wtedy pociesza, opiekuje się, troszczy, doradza. Rodzic często wypowiada się z pozycji oceniającego autorytetu, mówi, że powinno się, nie można, to jest śmieszne, mądre, głupie, że wszyscy zawsze, nigdy, w ogóle. W trudnych sytuacjach potrafi drwić, krytykować i wyszydzać. Choć także gwoli sprawiedliwości jest autorem wypowiedzi udzielających wsparcia, opieki i pocieszenia. Każdy ma w sobie rodzica. Nie jest to jednak na szczęście nasz jedyny głos. Kiedy próbujemy się dogadać ze sobą i zaczynamy od tego, żeby w ogóle posłuchać głosów, które są w nas obecne, możemy się natknąć na głos zupełnie inny od tego rodzicielskiego, nakazującego, musztrującego. To raczej głosik niż głos. Podobny bardziej do głosu dziecka. Jeśli w walce postu z karnawałem głos rodzica namawia nas do postu, głos dziecka zachęca, żeby się bawić, iść za tym, na co mamy ochotę, iść na całość. Chyba że zbyt przerażone perspektywą kary dziecko ulega rodzicowi i staje się wtedy dzieckiem posłusznym. To nieco weselsza struktura wewnątrz nas, takiej, która odpowiada temu, co Eric Berne w modelu analizy transakcyjnej nazwał dzieckiem wolnym, dzieckiem naturalnym. Dziecko to źródło spontaniczności, wszelkich emocji. Komunikuje się w sposób energiczny, często wypowiada się na temat własnych uczuć, jest twórcze i otwarte. Jest też źródłem uporu, dąsów, potrafi się wściekać na świat i innych albo użalać nad sobą i kwilić. Wiele rzeczy robi, bo tak chce. W przeciwieństwie do rodzicielskiego, bo tak się powinno robić. Potrafi obrażać się, strzelać focha, prowokować, szukać zaczepki i udawać, że jest niewinne.
Kiedy dorośli zaczynają rozmawiać o swoim wewnętrznym dziecku, od razu się robi wesoło. Pojawia się energia zabawy, luzu, fun, odpuszczania sobie, radości, która wypełnia pokój. A jednak i ten głos, jeśli damy mu zagłuszyć inne głosy, może sprawić, że obudzimy się może i swobodni, ale niekoniecznie wolni, może i nieograniczeni nudnymi ograniczeniami, ale niekoniecznie szczęśliwi.
Szefska pasja.
Analiza transakcyjna zakłada, że kiedy rozmawiają ze sobą dwie osoby, komunikacja przebiega pomiędzy ich stanami osobowości. Kolejne komunikaty mają więc swoje źródło w dziecku, rodzicu czy dorosłym i są adresowane do różnych stanów osobowości tej drugiej osoby, do jej dziecka, rodzica lub dorosłego. Im bardziej rodzic się złości i wykrzykuje komendy, tym bardziej dziecko bryka, albo w drugiej swojej wersji popada w uległość i zaczyna być grzeczna, więc bardziej dziecięce. Niekiedy poprzeczka, którą stawia nam nasz wewnętrzny rodzic, jest zbyt wysoko usytuowana w stosunku do naszego progu wydolności. Wymagamy od siebie więcej niż wymagalibyśmy od kogokolwiek innego. Zbyt wiele zdań w naszych codziennych wewnętrznych monologach zaczyna się wtedy od muszę, ze zbyt wielu przedmiotów chcemy dostać celujący, zbyt ściśle chcemy przestrzegać zasad, nosimy zbyt ciasny gorset oczekiwań, o których już nie wiemy, czy są nasze, cudze, społeczne. Jak w tej sytuacji odnaleźć siebie? Siebie, czyli właściwie kogo? Przecież mamy do dyspozycji tylko jedną reakcję w danej chwili. I jeśli mamy się ze sobą dobrze dogadywać, to niby z kim? Z którym z tych głosów? Na szczęście klasyk, czyli Freud, rzucił nam koło ratunkowe, mówiąc o trzeciej strukturze, którą nazwał ego, a jego uczeń Eric Berne określił mianem dorosłego. Ten trzeci dojrzały głos mediuje zwykle między rodzicem a dzieckiem. Słucha, analizuje, szuka rozwiązań, generuje pomysły, trzyma odległość w stosunku do emocji, ale też szanuje je, dostrzega różne perspektywy. Dorosły mówi o faktach w sposób zrozumiały, jest konkretny. Kiedy słyszysz jego wypowiedź, od razu wiesz, o co chodzi. Że znaczy ona dokładnie to, co znaczy. Bez kruczków, bez podtekstów. Wypowiedź dorosłego jest wygłaszana zwykle pewnym, pozbawionym aluzji i niedomówień tonem.
Warto poszukać w sobie tego rozjemcy, który będzie mediował pomiędzy nakazami rodzica a tym, co miłe dziecku, i będzie utrzymywał między nimi chwiejną równowagę. Takiego rozjemcy, który będzie miał zaufanie do siebie samego, do tego, że przez lata, które przeżył, nauczył się wystarczająco dużo, że kiedy potrzeba, potrafi podjąć dobrą i życzliwą decyzję, że potrafi potraktować siebie samego nie gorzej niż innych ludzi. Czy twoja samoocena ostatnio wypadła negatywnie? Może wydaje ci się, że nie robisz żadnych postępów, a nawet zaczynasz się uwsteczniać? Jeśli odnosisz wrażenie, że nie jesteś w pracy jako szef tak kompetentny i efektywny jak kiedyś, to znaczy, że doświadczasz braku samorealizacji. A może robisz, co do ciebie należy, poprawnie wykonujesz wszystkie czynności zawodowe, które są związane z koordynowaniem projektów lub ludzi, lecz osobiście się nimi nie przejmujesz. A może masz poczucie, że nie masz siły emocjonalnie reagować na innych, masz mało energii, jesteś poirytowany, napięty, zdajesz sobie sprawę, że nie możesz z siebie dawać tyle, ile kiedyś. Po weekendzie narzekasz, że musisz wracać do pracy. Tak jak Marek, mój klient, ambitny menedżer, trzy lata działał z powodzeniem w polskiej firmie telekomunikacyjnej. Pracował codziennie po dwanaście czternaście godzin. Z powodu dużego obciążenia pracą stał się coraz bardziej niecierpliwy i cyniczny, gdy coś nie udawało się od razu. Emocjonalnie też się dystansował coraz bardziej od swoich kolegów. Coraz częściej mówił, mam coraz więcej pracy z powodu moich leniwych współpracowników. Czuł coraz częściej, że jego siły się wyczerpują i zaczął się bać. Mimo że dostał zapaści podczas jednej z konferencji dla biznesu, angażował się w pracę jeszcze bardziej. Aż poczuł, że dłużej nie jest w stanie tego ciągnąć. Tak go poznałam. Podczas jednego ze spotkań coachingowych relacjonował mi kiedyś, jak obserwował dzieci bawiące się w ogrodzie. Pragnął mieć odrobinę ich energii. Tymczasem nie miał siły na cokolwiek. Każda czynność była dla niego zbyt dużym obciążeniem. Podczas sesji i w wyniku pracy, zadania wdrożeniowego, zadania, które miał do wykonania w przerwach pomiędzy spotkaniami, zaczął powoli odbudowywać swoje zasoby energetyczne.
Po przeanalizowaniu dotychczasowego życia, zdobyciu nowego nastawienia do własnych celów coachingowych, wreszcie mógł zrezygnować z wygórowanych ideałów. Skłonność do całkowitego angażowania się do spodu, samopoświęcenie ustąpiły miejsca realistycznej ocenie swoich możliwości zawodowych. Dziś Marek pracuje dla nowego koncernu. Nadgodziny bierze sporadycznie, ma więcej czasu na hobby i dla rodziny. On sam mówi o sobie, że jest bardziej zrównoważony i radosny, a co najważniejsze, tak też widzą to jego współpracownicy i podwładni. Co może pomóc Ci w podobnej sytuacji? Pierwszy sposób pozwala świadomie łączyć pracę z jej rezultatami. Wyjątkowo stresująca jest sytuacja, w której przez cały dzień pracujesz. Kontaktujesz się z wieloma osobami i nawet nie wiesz, czy to, co robisz, jest doceniane i wartościowe. Nie możesz właściwie zdefiniować zadania, jeśli nie wiesz, jaki ma być rezultat. A równocześnie pożądany rezultat będzie oderwany od rzeczywistości, jeśli nie będziesz mieć pewności, co fizycznie należy wykonać, by go osiągnąć. Ktoś kiedyś powiedział, w życiu spotykamy się tylko z dwoma rodzajami problemów. Kiedy A. Wiesz, czego chcesz, ale nie wiesz, jak to osiągnąć, lub B. Nie wiesz, czego chcesz. W tej sytuacji nie pozostaje nic innego, jak tylko albo to wymyślić, albo to zrealizować. Drugi sposób to samoocena, która polega na porównaniu twoich działań z jakąś obiektywną skalą, na przykład skalą stresu, ale to już jest temat na inną opowieść. Legendarny potwór z Loch Ness pojawia się w różnych opowieściach od blisko półtora tysiąca lat. Jedna z najdłużej nierozwikłanych zagadek na świecie już wkrótce może się doczekać wielkiego finału. Wszystko za sprawą zespołu naukowców z Uniwersytetu Otago, którzy od dłuższego czasu pracują nad rozwikłaniem tej zagadki. Ich zdaniem to mityczne stworzenie to po prostu węgorz o gigantycznych rozmiarach. Trwają analizy, spory, które mają to potwierdzić. Stres to nie jest potwór z Loch Ness. Potworem niech zajmą się badacze, a ty zbadaj swoją odporność na stres. Jeśli chcesz się ze mną skontaktować w sprawie superwizji coachingowej, warsztatów i szkoleń, poproszę, napisz do mnie. Proszę też o kontakt mailowy w sprawie indywidualnych sesji coachingowych oraz superwizji indywidualnej lub grupowej. Do usłyszenia. Miej się najlepiej.
To była Szefska Pasja. Podcast o zarządzaniu, rozwoju i relacjach w biznesie. Za uwagę dziękuję Tamara Bieńkowska. Kolejny odcinek już wkrótce na stronie tamara bieńkowska kropka p l oraz w serwisach Spotify, Google Podcast i Apple Podcast.